Proszę Państwa, dziś nareszcie wręcz przepełnione bulwary nad Wisłą w Krakowie. Prawda, widać, że to są po prostu tłumy. Pierwszy naprawdę piękny, słoneczny i ciepły, ciepły dzień. Ludzie przyjechali na rowerkach, prawda? Statki też pływają. Zagęszczenie niespotykane od dawna, prawda? Tu mury poobstawiane, trawa też zajęta, prawda? I najdziwniejsze, że tutaj policja do jakichś dwóch babek się tam na trawniku doczepiła, nie wiem z jakiego tytułu, o co to chodzi. Tym bardziej, że dużo więcej osób tam na trawie, prawda, sobie siedzi, zwłaszcza pod murami wawelskimi. Więc to dziwne, chyba że je podrywają, no nie wiem. Tu widać, że to jest Wawel. Tutaj są piękne te różne balony, jakby ktoś sobie chciał kupić. I tam pod murami pełno ludzi, a tą główną aleją nad Wisłą po prostu tłumy się przemieszczają, tłumy niespotykane jeszcze w tym roku, prawda? Czegoś takiego to w tym roku jeszcze nie było. A ci dalej coś z tymi babkami, co oni tam spisują? Dziwne, dziwne. O co to chodzi? A nie widać, żeby coś były winne. No i tutaj ci pod murami to może ich za dużo, żeby ich legitymować, prawda? No i tłum ludzi tutaj, statki widać, statki też pływają, prawda? Tam są też statki, na których można sobie coś pokuszać, prawda? No, tłumy straszne, diabelskie koło widać daleko. Ja już nie będę tutaj za bardzo mędrkował, bo to wystarczy, żeby zobaczyć, że po prostu nareszcie Kraków, nareszcie bulwary żyją. Tam w dali widać te migdałowce, o których pisałem. Ten hotel Sheraton, Jubilat, Most Dębnicki. No i proszę Państwa, tłumy z rowerkami, pieszo wysiadują, wylegują na trawie. No, a ci policjanci dalej coś tam się czepiają. Ciekawe. Chyba jednak to jest podryw, bo takie wylegitymowanie, no chyba, że są poszukiwane, to przecież nie miałoby sensu. No i tu widać, że tam ludzie na tym placu Wielkiej Armii Napoleona się tam bawią, młodzież jeździ na deskorolkach, te migdałowce widać, prawda? No i z każdej strony tłumy. To na razie taka Mała. Nie, ale one chyba jakiś mandat jednak dostały. Nie wiem, może one wcześniej coś wykombinowały. No nie wiem. Proszę Państwa, więc to taka mała migawka, migawka z pięknego wieczornego Krakowa 9 maja. Amen, amen, amen.